Gdzie ma dosięgać, tam sięga. To baku baku potęga, zobacz, nie zachodzimy przy skrętach. Skręty nie tylko święta.
O kurwa, chyba mnie sranie bierze. Nie mam kibla w domu. Ej, pierdolone schody, ty kurwa mać. Wiem, pójdę do szpitala pójdę. Kurwa, Romek moje auto wziął. Wiem, chyba wiem. He, he, he. Teleport, Geronimo. O kurwa, chyba po murze trochę popuściłem. <laughs> Jeszcze chwilę, chwilę. Dobra, zacznij. Dobra, jestem. Tutaj na pewno znajdę kibel. W końcu się wysram. Tylko kogoś muszę się spytać, kogo. O, jest, jest. Ej, Ping, doktorko, gdzie kibel? Gdzie?
Kiedyś tutaj był, a teraz gdzieś tam będzie.
Na pewno.
Tak, tak, sraj na zdrowie.
O, jednak kurwa sraka. Pani, tu jest kibel? Tu?
Tam na prost.
Dobra, w końcu się wysrał. Co to? To nie kibel, to nie kibel, kurwa mać. Gdzie kibel?
O to chodziło, chyba mi się pomyliło.
Kibel, kurwa, gdzie jest?
Niech pan szuka strzałek, ja
Ja tu żadnych strzałek nie widzę. Już nie mogę. Dobra, koniec dobrego. Gdzie kibel?
Nie wiem, nie wiem, ja sam pod ciebie. Ała, nie bij, nie bij, nie bij.
Zobaczę tu. Kurwa. Już nie mogę. Już nie mogę. Nie mogę. Która mi powiedziała, że tu kibel jest na zakładzie? Jest.
Nie ma kibla, idź w krzaki, ała.
No i gitara. No i nie ma jak krzaki. O, Romuś dzwoni. Cześć, Romuś. Gdzie to auto?